Pan Bóg objawia swoją miłość, możemy jej doświadczać, ale też możemy doświadczać takich wyjątkowych Bożych scenariuszy. I też takim Bożym, wyjątkowym scenariuszem jest ta uroczystość. I też Pan Bóg daje scenariusze romantyczne. To nie tylko poważne Boże zasady, ale to również taka nasza przyziemność, codzienne życie, ale Pan Bóg, ingerując w nie, sprawia, że to życie nasze codzienne jest wyjątkowe. I tak, Panie Jezu, prosimy Ciebie, aby doświadczali chwil radości, szczęścia, Bożego pokoju i tego, że jesteś z nimi.